Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak Twój oddech staje się coraz spokojniejszy. Z każdym wdechem otwierasz się na spokój, a z każdym wydechem puszczasz napięcie. To czas tylko dla Ciebie. Czas, by poczuć się bezpiecznie. Wyobraź sobie teraz delikatne światło otulające Twoje ciało. To światło miłości, ochrony i czułości. Zostań w tym doznaniu kilka chwil, oddychając spokojnie. Powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem bezpieczna. Jestem chroniona przez światło i miłość. Moja energia jest święta i otoczona opieką wszechświata. Codziennie wybieram spokój i ochronę. Zasługuję na życie w bezpieczeństwie i miłości. Oddycham spokojnie. Czuję, jak światło chroni mnie i napełnia zaufaniem.
Pozostań jeszcze chwilę w tej otulającej energii. Poczuj wdzięczność za to, że jesteś bezpieczna, prowadzona i kochana. Gdy będziesz gotowa, weź głęboki oddech. Powoli porusz palcami rąk i stóp. Otwórz powoli oczy z poczuciem ukojenia i siły. Wszystko dzieje się dla Twojego dobra, najwyższego dobra. Jesteś chroniona, jesteś kochana, jesteś cudem.